A co jeśli
Bibidi, bobidi,
czary przestaną działać?
Ach, co za ironia losu.
A co jeśli
Wasza wysokość, proszę, zaczekaj.
pantofelek nie pasuje?
Ja tańczyłam z królewiczem, to mój pantofelek.
Czy wtedy marzenie się spełni?
Może i tańczyłaś z nim? Może nawet uwierzyłaś, że cię kocha. To, co się wydarzyło wczoraj w nocy, było jedynie snem. Wzywam tu do nas wszelkie moce. Bibidi, bobidi, buu! Cofnijcie słońce i księżyc. Sprójcie przędzę udanego życia Kopciuszka.
Walt Disney przedstawia Kopciuszek 3 na Disney DVD wiosna 2007.